Dzień dobry. Witam w kolejnym, trzecim już filmie o łączności awaryjnej na przykładzie Meshtastic. Tym razem skupimy się na polepszaniu zasięgu naszej lokalnej sieci. Czyli do tej pory lataliśmy z takimi o wariatami. To jest klient, tak jak klient w monopolowym. No i co? Fajnie jest, ale zasięgu czasem brakuje. Mieliśmy zmierzony teoretyczny maksymalny zasięg do około tysiąca trzystu metrów. Z tym, że to zapewne teraz też jest mniejsze, ale o tym później, po kolei. E, część pierwsza. Co zbudowałem sobie, żeby ten zasięg polepszyć? Po pierwsze, takie coś. To jest node samochodowy oparty o tą samą e, płytkę co te handheldy, czyli heltec V trzy, który jest badziewiem, ale w momencie, kiedy go kupowałem, nie wiedziałem o tym. I to jest zasilane takimi dwoma e, akumulatorkami osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. To są tak zwane depakiety. Jak będziecie sobie kupować, to nie kupujcie tych Fire coś tam, bo to śmieci są. Tylko właśnie poszukajcie jakichś tam markowych, używanych i one dużo lepiej będą chodzić niż, niż te nowe Chińczyki. <clears throat> Także tutaj została zatrudniona drukarka trzy D, żeby to jakoś to wszystko pomocować, ale nie jest to konieczne. Jak wiecie, tą puszkę z prądem robiłem za pomocą e, silikonu i listewek drewnianych, także tam nieważne. Tu oczywiście wymierzyłem sobie bardzo profesjonalnie, musiałem dokupić kątową złączkę U S B, żeby to w ogóle ładować. E, no nieważne. Tutaj mamy an-, antenkę z magnesem, żeby to przyczepić na dach do samochodu i teoretycznie, jeżeli e, to jest taka sama antenka, czyli jeżeli tutaj macie tam zasięg pomiędzy tymi dwoma około kilometra, to jeżeli jedna osoba pójdzie w lewo, a druga w prawo od samochodu, to teoretycznie macie dwa kilometry. Chyba że nie umiem liczyć. No ale gdzieś tak będzie, no. Czyli to jest pierwsza rzecz. Druga to również oparty o tą samą płytkę, e, ogólnie identyczny zestaw, tylko w innej puszce. Tu postaram się jakieś przebitki wrzucić, który powiesiłem sobie na balkonie i on jest zasilany e, jakimś tam pięciowatowym solarem z Actiona. Podobno nawet ośmiowatowym, niech im będzie. I mimo to, że jest to Heltec, który żre prąd jak głupi, to chodzi to już nieprzerwanie, o, nie chcę skłamać, ponad tydzień, dziesięć dni, niecałe dwa tygodnie i tam cały czas około dziewięćdziesiąt procent jest. To chyba że to kłamie, no ale on działa, czyli nie wyłączył się, czyli prądu mu starcza na takich dwóch akumulatorkach i na takim solarku. Powiesiłem go na balkonie, a nie na dachu, dlatego że naczytałem się o tym, jak bardzo to żre prąd i, i bałem się wchodzenia na dach co tydzień, <laughs> żeby wymieniać baterie na takie naładowane. I dlatego wisi tak jak wisi, ale po zimie może trafi na dach i będzie zasięg jeszcze lepszy. Ogólnie do takiego teoretycznego, lokalnego zasięgu tutaj jeszcze nie mierzyliśmy, gdyż jak poszedłem na spacer i tam odeszłem, odszedłem na te ponad tysiąc metrów od domu, to dalej się nasze radia złapały. Tam ze dwie wiadomości poszły przez, przez router, a reszta poszła bezpośrednio. Także tak się moje profesjonalne testy skończyły, ale do tego to się jeszcze zrobi. Na razie trzeba było to wszystko poskładać do kupy. I teraz y, trzeci zawodnik. Już pokazuję. Trzeci zawodnik oparty jest o układ y, taki jak tu napiszę na ekranie, bo zapomniałem jaki to, ale mm, jest to tym razem N R F, a nie E S P trzydzieści dwa, dzięki czemu powinien być w teorii dużo, dużo, dużo bardziej energooszczędny. I zdecydowałem się tutaj na taki dlatego, że to będzie na dachu, trochę dalej od nas i po prostu mam nadzieję, że to tam pochodzi.
Pozostałe elementy to ta sama pucha, jaka jest tutaj u mnie na balkonie, która miała być chyba hermetyczna, z tego co pamiętam, nie chcę zmyślać, ale brak uszczelki i otwory na dole raczej nie wróżą jej dużej hermetyczności, ale tamta wisi i widziałem, że na razie wilgoć się w niej nie zbiera, więc może nie będzie to problemem. Antena jest również ta sama, sześć D B I. I tutaj główną przewagą będzie to, że będzie to na dwupiętrowym budynku i dwupiętrowym maszcie, więc zasięg powinien być trochę lepszy. Jeżeli chodzi o zasilanie, to tutaj mamy taki solar o nieznanej mocy i kontroler P W M, które dostałem kiedyś od mamy, bo nie były mi potrzebne, jej potrzebne i mi też nie były potrzebne i do tej pory leżały. I to będzie sobie ładować akumulator żelowy dwunastowoltowy siedem amperogodzin, których podobno takim kontrolerem nie można ładować, ale i tak będę to nim ładował i wiem, że zupełnie nic się z tym nie stanie. I to chyba wyczerpuje temat tych urządzeń, więc teraz przechodzimy do kolejnego punktu programu, czyli omówienie tego, jaką rolę każdy z nich będzie spełniać. No i teraz tak, macie sobie takie handheldy, które są ustawione jako klient, jak sobie wgracie firmware, no i to, to będzie chodzić, tak? I teraz polecałbym najpierw, zanim cokolwiek zmienicie, pochodzić trochę z tym, zobaczyć, czy wykryje Wam jakieś nody w okolicy, sprawdzić sobie mapkę, jak wygląda w Waszej okolicy infrastruktura i wtedy będziecie wiedzieli, co z tym zrobić. My długo sprawdzaliśmy, czy tu kogoś łapiemy i łaziliśmy z tym i nie odkryło nam nikogo. Na mapce też nikogo nie ma, także wiemy, że jesteśmy tutaj sami. Dlatego te handheldy zostawiamy sobie jako klienty. To przez to, że służy tylko dla nas i wiemy, że nie przysłuży się sieci ani nikomu innemu, jest również ustawione jako klient. Z tym, że ma ustawioną też flagę, żeby, że nie odbiera wiadomości. I to jest jedyna zmiana, jaką tu zrobiłem. I To na razie tak zostanie i zobaczę, jak się będzie sprawdzać. Jeżeli chodzi o te dwa nody, które będą e, zamontowane na stałe, to obecnie są one ustawione w trybie router late. Jeżeli ktoś z Was kiedyś robił sobie sieć na chacie, to wie, że żeby zwiększyć zasięg Wi-Fi, to używa się repeaterów. Repeater w sieci LoRa czy tam meshtastic jest słowem, którego nawet się nie wypowiada, jak tego łysego gościa z Harry'ego Pottera imienia. Jest to straszny syf, który sieć psuje i jest to niezalecane, żeby takie rzeczy stawiać. Szczególnie jeżeli jest się takim amatorem jak ja i ty, co to oglądasz. Jeżeli wiesz, że masz do dyspozycji super miejsce wysoko, które widzi naokoło siebie wszystko i nic go nie zasłania, to wtedy możesz sobie ustawić prawdziwy router i wiesz, że się sieci przysłużysz. Ja tego nie wiem, nie mam do dyspozycji takich wysokich miejsc, dlatego dla taki dupochron to router late, czyli te klienty będą próbowały się tam porozumieć między sobą, szukać jakichś routerów, a jeżeli nie znajdą, to wtedy skłonią się ku temu. I u mnie to tak zostanie do czasu, aż <clears throat> tutaj ktoś bardziej ogarnięty sieć zbuduje, czyli być może zostanie tak na zawsze. Z taką anteną, jak bardzo wiało wczoraj, nie wiem, czy miało to jakiś wpływ, czy nie, przedwczoraj, to ten mój router late na dachu złapał tam powiedzmy nie bezpośrednio, ale noda, który jest ponad dwieście kilometrów od nas. Także da się. Na pewno y, widzę tutaj y, Poznań na przykład. Coś tam, nie wiem, czterdzieści kilometrów. No nieważne. Nie, nie skupiałem się na tym, żeby mieć nie wiadomo jaki zasięg i dlatego też zdecydowałem się przestawić wszystkie moje urządzenia z, z kanału, nie wiem, czy to się nazywa kanał po polsku, ale z long fast na medium fast. Przez to, że właśnie łaziłem z nimi na tych spacerach i te wiadomości Bardzo długo y, krążyły, tak? Były jakby latały, żeby się odnaleźć. Wymaga to bardzo dużo cierpliwości i taki zasięg, y, teoretycznie cały czas mówię, z tymi dwoma tutaj routerami nie jest mi potrzebny. Chcę, żeby móc to szybko wyjąć z kieszeni, napisać coś i, i wiedzieć, że to doleci do kogoś szybko. O to w tym chodzi. Żeby nie musiał czekać pięć minut na jakąś tam ważną wiadomość, tylko żeby dostał ją w trzydzieści sekund na przykład. Także wszystko to już chodzi na medium fast. Czy była to dobra decyzja, czy nie, okaże się w praniu. Też na przykład, żeby tej sieci teraz nie spamować, to tutaj na tych wszystkich handheldach liczbę hopsów zredukujemy do, do dwóch z fabrycznych trzech, no bo one mają albo użyć tego, albo użyć tego, albo złapać się nawzajem. Tu nic innego w okolicy nie ma. Jeżeli dwa hopsy to za mało, no to wiadomość nie dotrze, nawet jeżeli hopsów byłoby siedem. Kolejny y, punkt programu to sprostowanie. Y, w poprzednim filmie pokazywałem y, ustawienia, jakie tam próbowałem, żeby te <clears throat> Helteki chodziły dłużej na baterii, na zasilaniu. Chciałem y, sprawdzać, jaki ma to wpływ na czas działania na baterii i w ogóle. I tutaj wniosków jest kilka. Po pierwsze, nie, nie wierzcie randomowi z internetu, czyli mi w tym przypadku, że coś działa lub nie działa. Ja nie pamiętam nawet, czy mówiłem, że to będzie działać, ale tutaj mam ustawiony właśnie ten Power Saving Mode i to jest ok. I tam na balkonie, na tamtym Helteku również mam go ustawionego i to jest ok. Nigdy sobie tego nie ustawiajcie na takim handheldzie, bo braknie Wam cierpliwości. To radio bez przerwy śpi, chcecie wysłać wiadomość, wysyłacie, a ono nie wysyła, bo sobie śpi, tylko czeka, nie wiadomo na co. Albo ja jakoś nie potrafię go wybudzić, żeby wiadomość wysłać. Ono tam pomyśli, pomyśli i w końcu ją wyśle, ale to już y, może być w ogóle nieaktualne. Także ja tutaj wróciłem do tych ustawień <clears throat> fabrycznych, czyli wyłączyłem to oszczędzanie zasilania i też nie mam zamiaru sprawdzać, ile mi to będzie na tej baterii chodzić. Po prostu mam kupione takie małe solarki, które mogę sobie na plecach powiesić. Mam powerbanka. W dzisiejszych czasach chyba każdy ma powerbanka.
I po prostu to wiem, że to parę godzin wytrzyma. A jak będę chciał oszczędzać baterię, to po prostu to wyłączę na jakiś czas. Napiszę bez odbioru i wyłączę. Jeżeli szczęście być w okolicy, gdzie taka sieć już jest zbudowana i chcecie sobie do niej dołączyć i robicie to jakby tylko dla siebie, tak? Infrastruktura już jest, nie musicie wy uczestniczyć w tym, żeby wiadomości innych ludzi były przekazywane dalej, bo mesh jest już gotowy i jedyne, co byście robili, to po prostu zatykali tą sieć. Nie ma to najmniejszego sensu. Wtedy ustawiacie sobie wszystkie swoje takie handheldy na client mute, który miód taki jak od pszczół, który nie, nie przekazuje wiadomości dalej. I jeżeli chcecie, żeby właśnie zasięg był lepszy, bo chcecie się porozumieć z kimś, kto tam jest, nie wiem, po drugiej stronie miasta, jakoś tam mieszka wśród drzew, coś tam, to on sobie może na przykład postawić takie coś na dachu albo na balkonie i ustawić to w trybie client i potem siedzieć sobie z takim, który jest client mute i to przekaże wiadomość dalej. Liczba hopsów też im mi się wydaje, to może też ktoś mądrzejszy yy, napisze coś w komentarzu, tylko tak merytorycznie może, yy, żebym nie musiał do, dopisywać do listy grup ludzi, których nie lubię, yy, tych krótkofalarzy, bo politycy i gołębiorze już tam są. To powiedzcie, jak wy widzicie tą liczbę hopsów. Ja na przykład tutaj sobie redukuję wszystko do dwóch, te moje routery ustawiam na trzy i to również w akcie desperacji będzie zostawione na trzy i tak to zostawiam. Dla pozostałych tutaj uczestników całej tej zabawy kupiliśmy już coś trochę lepszego. Z, bezpośrednio z Meshnology. Dzięki temu było dużo taniej niż od skalperów z Allegro. E, to jest fajne o tyle, że ma baterię w środku, ma też e, nadajnik G P S e, i jest tu oparte o N R F a, także będzie chodzić dużo dłużej. Ma też taką fajną łamaną antenkę, dzięki temu może leżeć tak, nie trzeba tego ciągle próbować jakoś podeprzeć.
O, jak to się sprawdzi w praktyce, to zobaczymy, bo jeszcze nie testowaliśmy. No ale jest to urządzenie polecane powszechnie, tak jak ten heltec V trzy jest jebany, co mu się też w sumie należy, to to jest polecane, także tutaj e, jedyne co, jaki zarzut mam, to że kontakt ze sprzedawcą jest taki sobie. Także jeżeli coś będziecie mieć jakieś pytania, musicie się uzbroić w cierpliwość. No i z pięciu, które przyszły, jeden miał niedziałający od początku ekran. Mm. Ale zwrócili część pieniędzy, a ekran tutaj jest zbędnym gadżetem, także nie jest to wielka tragedia, ale tak było. No i to chyba wszystko. Co teraz? Teraz w ciągu, myślę, najbliższego tygodnia lub dwóch uda mi się wejść na dach, żeby zamocować to. I zobaczymy, jak to chodzi i wtedy postaram się też zrobić, postaram się, nie wiem, czy to wyjdzie jakieś normalne testy zasięgu i zobaczyć, czy to, co sobie wymyśliłem w głowie, mimo tutaj bardzo nieidealnej topografii terenu, uda nam się komunikować między sobą. My tu jesteśmy rozsiani, powiedzmy, tak po takim trzykilometrowym okręgu, okręgu o średnicy trzech kilometrów i zobaczymy, jak to chodzi i czy sprawdza się to w praktyce jako łączność awaryjna. Tak, po zakupie ośmiu chyba modułów będę sprawdzał, czy ma to sens. A, jeszcze mam jeden w, w komputerze zamontowany, w którym jest M Q T T włączone, żeby tam było widać na mapce, że coś się tutaj dzieje. Ale to jest kwestia pomijana. Także to tyle. Siema, nara, pa.